Mobilizacje uciskowe na krętarzu większym. Będzie Ci potrzebna piłeczka tej wielkości lub trochę mniejsza, około 4 cm średnicy. Krętarz większy to jest taka struktura przy kości udowej, do której przyczepiają się mięśnie pośladkowe i mięsień gruszkowaty. Jak zrobić mobilizacje uciskowe? Musisz odszukać krętarz większy. To będzie miejsce, taka wypukłość z boku biodra. Jak sobie przyłożysz na najbardziej wystającą część biodra palce i poruszasz, to będziesz czuć, że pod ręką Ci się taka gumka kostna porusza. To jest mniej więcej na tej wysokości. Znajdziesz go też łatwo, bo on często boli. Jeżeli będzie bolał, no to musisz robić mobilizacje uciskowe. Szukasz na krętarzu, czyli dociskasz do kości miejsc bolesnych piłeczką, natomiast najlepiej zrobić to w oparciu o ścianę. Także wyszukujesz rejon krętarza, opierasz się o ścianę i szukasz kawałek po kawałeczku miejsca, które będzie bolesne. Bardzo często część tylna krętarza będzie dawała najwięcej dolegliwości bólowych. Zapierasz się o ścianę i szukasz miejsca, które będzie bolało, szczypało, piekło. Jak znajdziesz takie miejsce, utrzymujesz ucisk do momentu, aż ból zacznie się zmniejszać. On nie zawsze zmniejszy się do zera, natomiast najczęściej jest tak, że najpierw boli, boli, boli mocno i w pewnym momencie następuje taka chwila, ból zaczyna się zmniejszać. Wtedy możesz delikatnie sprawdzić punkt obok, wyżej, niżej i tam poszukać bolesności. Zasada: szukasz bólu, uciskasz, czekasz, aż ból w wyraźny sposób się zmniejszy. Nie wałkujesz się, nie drażnisz, nie robisz jakichś mikroruchów, tylko utrzymujesz się na bolesnym punkcie. Oczywiście brzuch aktywny, nie wygarbiasz się, nie skręcasz się, trzymasz aktywny core. Mobilizacje uciskowe dla krętarza większego.